Siema, ja jestem BasTi i witam was w nowym odcinku, w pierwszym odcinku na tym kanale i ruszamy z nową serią. Będzie to seria Minecraft na modach i zaraz wam opowiem mniej więcej co i jak to będzie wyglądało. A już zacznę coś robić przy okazji, żeby nie tracić czasu. Mianowicie seria... Jest to pierwsza seria na kanale i na razie chyba się skupię tak głównie nad tą serią. Nie będę tworzył czegoś nowego, chciałbym tą, jeśli już będę wiedział, że to jest koniec tej serii, no to wtedy ją ukończę i wtedy zacznę coś nowego, żeby nie robić no po prostu czegoś i nie mieć czasu później na tą serię. Nie wiem, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Sorry, trochę się stresuję, bo no pierwszy to jest odcinek i no bywa, przepraszam z góry. Wiem, że może jakoś też nie będzie powalała. Mogę też w pierwszych tych odcinkach się jąkać, mówić y, e, bo no po prostu nie wiem, stresuję, trochę się stresuję, trochę też nie wiem, jak ocenicie mnie. Mam nadzieję, że się spodoba, bo tak czy inaczej, niezależnie od oceny, będę nagrywał dalej, no nie będę się przejmował jakoś mega. Wiem, to jest mój prezent, który sobie sprawiłem, czyli nagrywanie. Stwierdziłem, że w końcu muszę założyć kanał. To jest ten czas, bo i tak lubię sobie pograć w gierki i gram w wolnym czasie, to czemu by od razu dla was nie nagrywać i nie pokazywać wam tego, co akurat robię. Dobra, skupmy się może bardziej tak na tym, na czym ja gram, o co tu chodzi. Gram na dosyć starej wersji Minecrafta, bo już mamy 1.16, a gram na 1.6.2, z tego co wiem. Na tą wersję była ta paczka. I jest to paczka modyfikacji Rezigiusza z Minecraft na modach. Z tym, że lekko przeze mnie zmodyfikowana. Jest dodane tam kilka modów, które myślę, że fajnie będą pasowały do tego, co chcę tutaj robić. Sama w sobie paczka jest dosyć fajna, dlatego ją wybrałem. Miałem dylemat pomiędzy tam czterema innymi paczkami modyfikacji. No jednak wybrałem tą, wygrała ta, nie wiem, ta mi się najbardziej podobała. I tą wybrałem. Ała, pająk mnie klepie.
Dobra, sorry jakbyście głośno słyszeli dźwięk myszki, dźwięk klawiatury. Mikrofon jest dosyć nastawiony, mega podgłoszony jest. O to chciałem powiedzieć właśnie o to. No bo jest godzina 4:52 jak to nagrywam, bo ogarniałem wszystko, żeby dopiąć na ostatni guzik. I też dlatego podgłosiłem, żeby nie budzić od razu połowy domu swoimi nagrywkami. Także jeśli seria wam się ogólnie spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę. Wiem, że na początek tych łapek nie będzie jakoś nie wiadomo ile, ale fajnie by było, jak cokolwiek chociaż z jedno. Będzie mi mega miło. Co dalej? Odcinki. Odcinki będą trwały około, nie wiem, 15, przedział pomiędzy 15 a 25 minutami, czyli 15 minimum, 25 maksimum. Więcej starałbym się nie robić. Nie wiem, czy jest to... No chyba według mnie jest to najlepszy pomysł, ponieważ no, dłuższych odcinków na początku i tak mało osób będzie oglądało, ale te odcinki dłuższe tak czy inaczej będą miały nawet w późniejszym czasie mniejszy watch time, czas oglądania. Sorry, zabrakło mi słowa. Możemy sobie przy okazji trochę jedzonka załatwić. I co? No chciałbym tak, w tym odcinku w sumie to taki zapoznawczy i chciałbym tu wchodzić akurat bym na pewno nie chciał, to jest pewne, ale na pewno bym chciał sobie, nie wiem, poeksplorować trochę. Kurde, o się wystraszyłem, ja pinkole. Nie mogę w nocy nagrywać, bo będę darł japę. Pobudzę wszystkich. <laughs> No musimy zjeść, bo padam. Aha, to tak mało daje, fajnie. A to mi się podoba te bicie, to jest coś super. Coś super, coś fajnego. Co to? Ja pinkole, goni mnie jakaś paruwa. O kurwa.
Ja pinkole. Tuż to się żyć nie da, tak jak tak mnie straszą. Ale puls skacze. Dobra, dawaj mi te jedzonko, trzeba iść, chłopie. Tu jest ten, chłopie, <laughs> sorry z przyzwyczajenia. Tu trzeba... Tu jest tyle mobków, tu jest Mo Creatures wgrane chyba. To odpowiada za te mobki wszystkie. I... No jest mega, jeśli chodzi o poziom przeżycia nocy. Jest to mega ciężkie. Nie wiem, w nocy pokopiemy kobla. Czemu by nie? I tak, mamy dwie wełny. Brakuje mi jednej wełny, żeby zrobić łóżko i przespać tą noc. Ale mamy 7 minut odcinka, tak, 7 minut odcinka. Więc zrobię po prostu cięcie i przeczekam tą noc, żeby was jakoś mega nie zanudzać i zaczniemy w dzień i pójdziemy eksplorować, no bo to nie ma sensu też, jak ja będę w dziurze siedział cały odcinek, połowę i kopał. Według mnie nie ma sensu. <laughs> Także do zobaczenia za chwilkę. Dobra. I minął nasza noc. Przez ten czas sobie poukładałem ekwipunek, przepaliłem sobie jedzonko, zrobiłem jeszcze dodatkowy mieczek i kilof. I myślę, że możemy iść... Gdzie iść? Nie wiem. Kierujmy się może tam. Zobaczymy. Szukamy ogólnie odpowiedniego miejsca na bazę, na domek. No i przy okazji coś ciekawego. Oho, dobra, już tutaj widzimy jakieś gobliny chyba. Nie wiem, czy się gobliny to nazywa, ale tak mi się wydaje, dlatego obejdźmy sobie je naokoło w miarę jak to możliwe tylko. Kuźde. Coś mnie goni, slime jakiś. A jestem nieprzyzwyczajony na bieganie na kontrola. Na kontrola? Nie wiem, jak to się mówi w sumie. Generalnie podwójnie kliknąć W. Czyli tak jak to jest w oryginale. A niestety, dobra, co my tu mamy? Truskawki weźmy sobie, zbierzmy, przyda się to nam. Zasadzimy sobie u nas i... Aha, i przy okazji mamy jedzonko darmowe, dobra. 6 truskawek. Tam mamy dungeona, do którego w tym momencie się nie udamy na pewno, no bo nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens pójść i paść od razu.
I tu mamy taką nieprzyjemną wodę, którą trzeba, nie wiem, będziemy może idźmy w sumie wzdłuż, sorry za tego sprinta, wzdłuż tego brzegu i wtedy się coś obczai, jakąś lokalizację może fajną. Kurde, nie wiem, czy on jest przyjazny. Ta, jest przyjazny. Dobra, myślałem, że jest nieprzyjazny przez chwilę. Mamy jakieś, kurde, wielkie drzewa. O kurczę, średnio bym chciał w sumie chyba tu mieszkać. Tam mamy też jakiegoś dungeona. Już się nam renderuje. Ogólnie to paczka modów jest strasznie słabo zoptymalizowana i jeśli by ktoś chciał sobie zagrać, to musi liczyć się z tym, że no na słabszych komputerach może być ciężej grać na tej paczce. Jeśli ktoś jeszcze w ogóle chciałby zagrać na tej paczce. I jeśli ktoś by chciał, żebym dał linka do pobrania tej paczuszki, bo może szukał czy coś, to na spokojnie niech się udziela, odzywa, to dostanie tego linka, jeśli go znajdę jeszcze. Dobra, ogólnie to mamy 27 grudnia. Tak jak mówiłem, kanał to sobie zrobiłem w prezencie, że tak powiem, bo już od dawna o tym myślałem i w końcu się tak zebrałem, żeby ten kanał w końcu zrobić. I mamy 27 grudnia, godzina 5. Więc wydaje mi się, że jeszcze dzisiaj, bo to jest niedziela, jak dobrze mówię, niedziela. Myślę, że jeszcze dzisiaj, jak się uda mi zrobić miniaturkę i zmontować to, jak wstanę w dzień jakoś, to wieczorkiem dostaniecie właśnie ten pierwszy odcinek i wieczorkiem też po tym, jak wyrenderuję i wstawię, zacznę nagrywać prawdopodobnie kolejny już odcinek, żeby mieć, ogólnie chcę mieć tak w miarę na zapas. Dobra, czy tu jest jakiś rekin? Mewy słyszę, co tam mamy, jakiś wielki statek. No takie, o właśnie był lag. Pomimo tego, że o dobry komputer mam, to czasem przez to obciążenie, które mi daje ta paczka modyfikacji, zdarzy się jakiś lag. O, tam pływa jakaś rybka ogólnie. Szczerze mówiąc, to tak szukam i szukam w miarę fajnej lokalizacji, ale jakoś w tych drzewach, w tych lasach nie chciałbym się osiedlać. O, może tu gdzieś coś będzie. Przejdźmy to pustynię w miarę, bo na pustyni też... O, myślałem, że to skrzynka, a to drzewo. Dobra, to nieważne. Nie było tematu. Tam są jakieś ruiny. Na pewno w tych ruinach pod wodą coś może być, ale...
Nie będę tego teraz sprawdzał, na takie rzeczy będzie osobny odcinek. Tylko trzeba trochę się ten EQ pozbierać fajnego, żeby no nie padać, no bo jak będziemy co chwilę padać, to to będzie średniem. O, słoń. Idziemy do słonia. Nie wiem, ciężko jest tu określić, w jakiej ja lokalizacji bym chciał w ogóle się osiedlić, bo no ja na pewno bym chciał się osiedlić gdzieś, gdzie jest zielono, ale też nie chciałbym tam, gdzie jest jakoś mega dużo drzew. Kurde, jak mnie te węże przerażają, bo wycinać tak wszystkie, niby mam Treecapitatora, więc jakoś długo by to pewnie nie zajęło, ale wycinać je wszystkie, no to no tak mija się z celem, bym powiedział. O, trzcina cukrowa, zbierzmy sobie, na pewno się przyda. No i tak, zobaczmy, jak tutaj to wygląda na tej minimapie. Wygląda to tak, że jak pójdę gdzieś tu mniej więcej prosto, to powinien być jakiś zielony biom, więc sprawdźmy to. Może to będzie to, bo ogólnie to już mamy, no, z 10 minut na pewno odcinka, a... O, dobra, na tego dungeona może bym się wybrał. Co my tutaj mamy? Ruiny jakieś. Cyk, aha, ale to jest taka tylko strukturka, która średnio nam da cokolwiek. Tu już widzę coś tam potężnego, ale boję się trochę na ten moment wchodzić tam. Tam mamy, co mamy tu? Krowę, która mi się na pewno przyda. Wow, wow. No także, tak jak mówiłem, nie jest to jakaś mega zoptymalizowana paczka. Zresztą sami widzieliście. Ej, dobra, ogólnie to ta lokalizacja jest dosyć w porządku. Tylko tam mamy jakieś góry. Tylko tu nie ma drzew. Halo, drzewa. O, są truskawki, jest dużo truskawek, ale nie ma... Nie widzę zbytnio drzewek. Czyli po drzewka by było trzeba gdzieś chodzić, żeby zebrać.
Nie jest to głupie w sumie. Weźmy sobie to owieczkę jeszcze zabijmy, żebyśmy mieli wełnę na łóżko jeszcze jedne. Wow, ale zadaliśmy krytyka. Dobra, zobaczmy tutaj tą część jeszcze. Bo tu jak widzicie na minimapce to jest fajnie taka podzielona przez rzeczki na trzy części wyspa. Wyspa, wyspy, nie wiem, w sumie takie pół, nie wiem w sumie jak to określić. I tu już widzę jakieś drzewa. Widzę dungeona, widzę tam też jakieś ruiny. Tutaj też dungeon, fajny. Ogólnie to tak. Dobra, zobaczmy w sumie tą ruinę. Czy coś... Kurde, szkoda, że nic nie ma. O, dwa dungeony nawet mamy obok siebie. Mamy tutaj drzewa, czyli ogólnie, żeby drzewa zebrać. Wow. To byśmy przychodzili tutaj. Chyba mi odpowiada, nie wiem. Nie wiem, co myśleć, czy się tu osiedleć, czy nie. O, zobaczmy jeszcze tamto. Zobaczmy, co to jest. Jakaś fontanna. Ta chyba fontanna w moim ogrodzie. <laughs> Nie wiem, po co ona tu jest, ale fajnie by wyglądała, jakbym sobie ją przywłaszczył. Tylko budować domek może na takiej górze wielkiej. O właśnie. Ja se taka to pierdyknę se taką tą fontannę, jak będę chciał. Walić ją. Idziemy zobaczyć w tą górę. No bo też tam fajnego widoku bym nie miał, bo to na dungeona prosto widok, a tutaj niby też jest dungeon, ten po prawo. Ale może. Zobaczmy to. Obadajmy tą górę, tylko nie wiem, jak się zbytnio do niej dostać. Jakby ją tu ugryźć, żeby wejść sobie. No i to będzie długa wyprawa. Kurde, noc się zbliża. Pyk. Dobra, wejdźmy sobie na tą górkę i zobaczymy. Może to będzie to. O, obadajmy. Widzę tam jakieś drzewka. Tam co my mamy za biom? Chwila. A już nie widać chyba dżunglę. Jeśli dobrze zauważyłem. Kurde. Osiedlić się tu na takiej górce. Nie wiem. Z jednej strony Jest to dosyć dobry pomysł, przykładowo tą zająć i fajne schodki sobie z niej zbudować na dół. Fajnie by to mogło wyjść. Ale zaraz zobaczymy jeszcze sobie tutaj, jak to wygląda. Okej, mega mobów już się respi. Ale chyba bardziej... A, czekajcie, tam też jest ten? Kurczę, wszędzie jest dżungla. Ja tak średnio lubię dżunglę w Minecrafcie. To jest biom, który mi się mega nie podoba. Nie wiem czemu w sumie. A tak już mam. Kurwa, wilk. Ja pinkole. Spinkalaj. Ja dupia. Kuźwa, idziemy pod ziemię. Nie chcę się jakoś mega wdawać w walkę w tym momencie, no bo to z wilkiem... Nie wiem, czy by mi się to opłacało w tej chwili. Co do miejsca, to może tak. Umówmy się, że ja sobie jeszcze poszukam, zaraz zrobię sobie tutaj waypointa. Aha, nie mam waypointów? Nie mam waypointów. Czyli muszę dodać waypointy. Fajnie. Czyli nie zrobię sobie tutaj waypointa, ale zrobię sobie, nie wiem, może screena koordynatów i zacznę szukać jeszcze jakiejś lokalizacji i jak mi się jakaś lokalizacja spodoba bardziej, to w następnym odcinku zobaczycie, jak zbieramy materiał na bazę, na domek i myślę, że zaczniemy wtedy już powoli budowlę tego domku. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli się ten odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli się nie spodobał, możesz też zostawić łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania. Fajnie by było chociaż tego pierwszego subskrybenta już mieć i przekraczać dalej te progi, chociaż no nie myślę na razie o tym. Jak pójdzie, to pójdzie, będzie fajnie. Dziękuję każdemu, który zostawi łapkę w górę, zostawi subka i zapraszam też do sekcji komentarzy, bo fajnie będę przypinał serduszka i odpowiadał na każdy komentarz. Więc do następnego odcineczka. Siema.